Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku z Destiny. Słuchajcie, dzisiaj sobie zrobimy chyba ostatnią misję na Wenus i przejdziemy do Marsa w kolejnym odcinku. Oczywiście tutaj sobie zaznaczmy ten Scourge of Winter, level dwunasty story. Okej, launch. Lądujemy tam. Oczywiście tą taką główniejszą misję, powiedzmy, zrobiłem ostatnio, pokonanie chyba tego wielkiego robota i przekazanie tej głowy. Właśnie chyba nie upadłem, tylko przebudzonym.
Those following face me are belong to the House of Winter.
O właśnie.
Their Kell, Draksis, has been hunted by Guardians for years. If these reports are correct, he's commanding them from a network of caves up in the Cinders. If we want to keep the Academy's secret safe, we should push into their lair and take him out.
O, nawet szybko załadowało. Dziwne. Ale okej, dla nas tym lepiej.
I'm ready if you are.
Ja jestem zawsze gotowy. E, dobra, czyli tak, w tamtym kierunku gdzieś pokazuje nam znacznik. Widzę, że wehikułu mojego mogę używać, więc sobie tam e, troszeczkę podlecimy, żeby nie tracić tutaj czasu. No i myślę, że tą misję wykonamy szybko. Wiecie, ostatni, ostatnia misja miała chyba trzynasty level, więc tamta była trudniejsza. E, I ona właśnie odblokowała nam nową planetę, czyli Marsa. E, teraz ja chcę po prostu dokończyć tutaj Wenus, żeby mieć już zrobione główne zadania wszystkie. I przejdziemy sobie już, wiecie co, tak na spokojnie do kolejnej planetki. Myślę, że tutaj nie będzie problemu z nimi. Nie są jakimś tam dużym wyzwaniem. Ja mam siedemnasty poziom ogólnie, ale to chyba już wiecie. Okej, dobra, wszyscy? Chyba tak, chyba tak. Tutaj jest chyba... E, czekajcie, znacznik się cofnął gdzieś w to miejsce. Coś tu musi być. Chociaż poczekajmy, poczekajmy, bo mam tutaj... Widzę, że po prostu są jeszcze wrogowie. Widzę, że są jeszcze wrogowie. Być może trzeba ich po prostu wybić wszystkich. Nie wiem, czemu ten znacznik troszeczkę tak wariuje. E, możliwe, że coś... Hmm, teraz się tak zastanawiam, co tu trzeba zrobić dokładnie, ale widzę, że e, <laughs> znowu jakieś zastępy wrogów wychodzą, więc na razie nie mam czasu. O, właśnie, pięknie.
Dobra, jeszcze tam jest jeden kolega. Z boku ktoś mnie tam cały czas tucze, ale... O, jest tu. Dobra. Mamy z głowy. Tu jeszcze jednego musimy wyeliminować. Kurczę, myślałem, <laughs> że leci jakiś kolejna to inny gracz. No dobrze. Czekajcie, być może tutaj jest coś. Chyba tu na górze. Właśnie, tutaj nie zauważyłem w ogóle, że jest, że jest jeszcze drugie pięterko, powiedzmy. Tam jest jeszcze dodatkowa skrzynia, będę musiał ją zobaczyć. Może to jest ten golden box. Wow. Niedobrze, niedobrze, uciekamy. E, musimy troszeczkę poczekać, wiecie co, bo... Kurde, ile was tu jest? Musimy trochę poczekać, bo się wkopałem tak w sam środek wojny. <laughs> I znowu, znowu to samo. Cholera, nie jest dobrze. Uciekaj stąd, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Jestem otoczony, jestem otoczony z każdej strony, widzę. Mam tutaj tych upadłych, ale spróbujemy, wiecie co, zajść z tej strony. Dobra. Okej. Teraz tam na górze. Trzeba by było ich troszeczkę wyeliminować. Aż kurczę, myślałem, że trafię go tak z góry, ale się nie udało.
That's gotta be the way into their lair.
Okej, <laughs> dobrze, że miałem, kurczę, ten, ten skill, bo mógłbym zginąć. Tam jest chyba ta jaskinia właśnie, o której wspomniał nam Ghost. Ale jeszcze bym chciał wytłuc tu wszystkich. No może większość, nie wszystkich, ale większość. Amunicja, zielona, zielona, zielona. No i dobrze. Chyba tędy, wiecie co, idziemy do tej jaskini. Wow! No skurczybyki, ilu was tu jest? Kapitan, dawaj, dawaj, dawaj. Najpierw jego. Póki nie ma osłony. Fajnie. Idziemy. Nie będę już tutaj się z nimi bawił, bo trochę nam czasu zajęło, rzeczywiście. Okej, dobra, tędy gdzieś, tak? Idziemy do jaskini, idziemy do jaskini.
There could be thousands of Fallen in here.
No nie strasz, tysiące upadłych. Nie brzmi, nie brzmi to zachęcająco. No ale jak będzie trzeba, to wybijemy i milion. <laughs> Granacik, to tylko granacik, tylko granacik w takich sytuacjach. Supercharge, osiemnasty level, wow. Będę musiał zobaczyć, czy nie mam czasem jakiegoś equipu na poziom osiemnasty. Nie to, nie to, nie to. Najpierw dajmy tutaj skilla. Aha, tutaj coś doszło. Lightning Grenade. O, trzecia opcja. No zobaczymy, jak to działa, jak ten granat wygląda ogólnie. Tutaj muszę odkodować jeszcze jedną broń. E, rzeczywiście, Pulse Rifle, Pulse... O, jest od osiemnastego. Fajnie, mocniejsza. To mi się podoba. No tutaj zostaje tak, jak było. Tutaj także. Zobaczmy rękawice. Level szesnasty, ale te mam lepsze. Nie, reszta wszystko, wszystko inne po prostu zostaje tak, jak było. Ale spluwkę sobie zmienimy. W sumie zaraz ją wykorzystam, zobaczę. Wow! I wygląd troszeczkę inny, ale podoba mi się. Widzę tą moc, widzę, że jest troszeczkę lepsza. Nieźle, nieźle sobie radzi, muszę przyznać. Jak dobrze, dobrze strzelimy, to możemy jedną taką seryjką wykończyć tu przeciwnika. Dobrze, dobrze, dobrze. Gdzieś tutaj. Wskoczę tam. Dobra.
The Kell's guard is here.
Dawaj, dawaj. Musimy użyć tego skilla, bo kurczę, znowu ich się... Wow, ilu ich tu jest? Miazga, naprawdę miazga. Niech to szlak. Dobra, ja sobie troszeczkę, wiecie co, przykucnę. Niech mi ten pasek się od... odnowi. Możemy działać, możemy działać dalej. No, kurczę, a tamtą skrzynię zostawiłem. Miałem wziąć tą skrzynię i zapomniałem. Teraz dopiero sobie przypomniałem. Nie, zmienimy na tą. Bo ta tych mocniejszych wrogów bardzo szybko eliminuje.
The Kell must be close.
Dobra. Okej. Jest git. Jeszcze tu, kurczę, chyba za tym jest jeden. Albo na górze. Jest na górze. No nie trafię go tak. No ale chyba wiecie co, damy mu spokój. My idziemy i tak w tym kierunku tu. Jeszcze właśnie miałem zobaczyć, jak ten granat tu działa. Tędy, tędy chyba. O kurczę. Eee, <laughs> już jest respawning. Arena, więc zaraz tu będzie ich pełno pewnie. Wow, co to za miejsce w ogóle?
A ketch. It must belong to the House of Winter. I've never seen one on the surface. The Kell's gotta be inside.
Storm the Catch. No dobrze, schodzimy tam na dół. Już widziałem, że statek zaraz z posiłki <laughs> ześle. Znaczy nie nasze posiłki, swoje. A my będziemy musieli oczywiście stawić im czoła. Jak to wygląda tutaj? A jest tam jeden, jest tam jeden. W sumie mógłbym go chyba wyeliminować. Dobra, jednego mamy. Jednego już mamy. Aha, granat w ten sposób działa. Czy jest lepszy? Nie wiem, nie wiem. Ale możemy tą opcję sobie oczywiście tutaj zmieniać dowolnie, na jaki nam bardziej pasuje. Dobra, chyba wiecie co, lepiej będzie tędy przejść przez most. Nie chcę tam czasem wpaść niepotrzebnie w jakąś przepaść. Wow, dawaj, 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 dawaj. Chodź tu, chodź, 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 chodź. Pięknie z bara. No jest was, jest was trochę, nie powiem. Jest oczko także. Trzeba by było nim się najpierw chyba zająć. Kurczę, no nie, no nie, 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 nie. Z cholera, szcho... Aj, aż się kurczę tutaj pogubiłem. Gdzieś jest jakiś koleś, który strzela z tych, tych... O właśnie, to nie wiem czy... Nie, kapitan to jest. Czekajcie, gdzieś był. Te wiązki, one są najbardziej szkodliwe dla nas.
Takie, mm, kilku takich zawsze snajperów się gdzieś ukrywa. I oni z daleka... O, właśnie jest, tutaj. Nie są mocni, ale po prostu te wiązki jak trafią mm, idealnie w nas, no to tego życia naprawdę ubywa sporo. Aj, przeładowanie. Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. Do... <laughs> Kurczę, no nie trafię. Dobrze, jest dobrze, jest dobrze i jest także nasz nowy granat. Nie wiem, czy on nie ma zasięgu mniejszego, wiecie co? Chyba zmienię sobie z powrotem na tamten. E, nie powiem, moc na pewno ma dużą, ale muszą bardzo blisko podejść do niego, kurczę, żeby to trafił. O. Ja chyba sobie zmienimy na tamten granacik, wiecie co? Jakoś bardziej mi podchodzi. Dobra, jest. Kapitan. Okej, dwóch naraz, fajnie. Udało się, gruba amunicja, ale ja mam chyba cały zapas. W sumie mógłbym troszeczkę postrzelać i z tej dużej pukawki. Tylko że z tym jest trochę strach. E, nie, nie, nie. E, jak, jeśli po prostu <laughs> za blisko wybuchnie to nas, no to skończymy jak oni. W grobie. I tyle. Dobra. Przeładuj szybko, szybko, szybko. Dobra. Nie no, uciekną. Szkoda tylko po prostu amunicji. Pójdziemy i takich rozwalimy. Dawaj. Nie mam amunicji, cholera. Ale żebym się znowu wkopał. Akurat zabrakło mi tamtej. Przeładuj to. No nic, będziemy tak działać. Jest tu chyba zielona leżała, mi się zdaje. Kurczę, no ależ oni kręcą się. Nie dadzą, kurczę, ładnie wycelować. Nie no, muszę się schować, wiecie co? Tragedia, naprawdę. Chciałem to szybko załatwić, ale widzę, że... Nie, to jest, kurczę, ta mocna, <laughs> do mocnej broni.
Za nami pełno ich jest także. Nie ma tu naprawdę jakiejś zielonej? Kurczę. Hmm, nic tu nie widzę. Miecznicy. Okej, mam was z głowy. Idziemy dalej, idziemy, idziemy, bo... Kto to jest? Kapitan? Kapitan. Dobra, nie będziemy się z nim bawić, wiecie co? Pełno jest tych właśnie z tymi wiązkami. Oni najbardziej tutaj szkodzą. O, jest kolejny. Właśnie, właśnie. Właśnie o nim mówię. O, widzę, że coś tam mamy. No nic, chyba wiecie co. Tam jest jeszcze kilku przeciwników, ale idę dalej.
Somewhere on this thing there's a throne room. That's where we'll find Draksis.
Chyba jesteśmy już blisko, co? O kurczę. No nie dadzą nam tutaj, wiecie co, na spokojnie dojść do tej konsoli. <laughs> Ależ wpadłeś. Dobrze, dobrze. Okej. No nieźle. Poszli chyba wszyscy. Idziemy, idziemy, idziemy. Granat, granat, kurczę, w takim miejscu. Takie ciasne pomieszczenia, tylko granat, wiecie? No i tutaj pewnie też nas <laughs> czeka walka. Nie wiem, czy to wielkie oko też do nas nie będzie strzelać. Czy to po prostu, nie wiem, jakiś skaner czy coś. Kurde, tu jest was pełno, no. No, dawaj, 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 dawaj. Nie no, muszę troszeczkę, wiecie co, wyjdę tutaj czy nie? Wyjdę, wyjdę, okej. Ekstra. Fajnie, udało się. <laughs> Chociaż dwóch, chociaż dwóch. Dawaj tych wandali, bo kurczę, oni to są masakrycznie. Dobre mają bronie, naprawdę mają dobre bronie. Pięknie, udało się.
Nic, idziemy dalej. Wiecie co, zostawiamy tamtą grupkę i lecimy. Lecimy dalej. Nie wiem ile jeszcze... O kurde. Draxis, Winter Kell. To jego mamy chyba zabić, co?
There's the Kell.
W sumie, jakbyś się tak szybko nie poruszał, kolego, to mógłbym cię tutaj ściągnąć z mojej bazuki. Leci tu? O kurde, idzie tu. Granat pod nóżki. Niech to szlak. Za dużo tu ich jest. Muszę sobie, wiecie co, troszeczkę zrobić takie małe przejście między tymi przeciwnikami. Cholera. Jakbym dobrze, dobrze w niego wycelował. Zaraz spróbuję. Dostał. Jednym dostał ładnie. Czekaj, przeładuj, przeładuj to. Okej. Dawaj, może go tak wykończę, wiecie? Jest! Udało się. Mamy go. Chyba tamci powinni też paść. Tak, dokładnie. No i misja zakończona. Hm, udało się, fajnie. Mission end. Dostaliśmy jakieś...
Draxis was one of the worst plagues this system has ever seen. Without their Kell, houses usually turn against each other. We may finally have broken their hold on the Academy.
Dobra, damy to. Defense zwiększa się jeszcze. To posprzedaję. A, nie zdążyłem chyba sprzedać, ale to nic. Okej, fajnie. Widzę, że tam mamy jeszcze quest jakiś poboczny zaliczony. Dobrze by było go oddać. Ale w tym miejscu myślę, że sobie skończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał i zapraszam na kolejne. Trzymajcie się, cześć!